Witam! W tym nagraniu opowiem Ci o trzech sposobach na to, żeby nie jeść słodkiego, na to, żeby trzymać się odchudzania, żeby nie, nie dostawać napadów słodkości i żeby to nie było jakimś strasznym problemem dla Ciebie, jeżeli jesteś łakomczuchem, jeżeli uwielbiasz słodkie, bo ja właśnie taką osobą jestem, a jednak formę jakąś tam umiem zrobić, więc zaczynamy. Po pierwsze, moim rozwiązaniem jest zastosowanie odżywki białkowej. Ta odżywka białkowa nie jest po to, żeby być cudownym suplementem, który powoduje, że szybciej chudniesz. Ona jest po to, że jak kupię sobie dobrą odżywkę białkową, na przykład od smaku cookies and cream, czyli ciasteczka z kremem, a uwielbiam ciasteczka, i sobie dodaję tą odżywkę do owsianki do rana, to mam świetny deser z samego rana. I to powoduje, że ja później w ciągu dnia nie mam ochoty na słodkie albo mam mniejszą ochotę i po prostu jem to słodkie. Czyli zastępuję tą słodycz tą odżywką białkową i to jest pierwszy sposób. Drugim sposobem są batony białkowe. To jest podobnie jak z tą odżywką białkową. Jeżeli jestem gdzieś na mieście, jestem gdzieś w trasie, mam przy sobie takie batony białkowe, to są fajnie, słodkie, zbilansowane posiłki. Znowu to nie są cudowne rzeczy, które powodują, że sylwetka Ci się odchudza. One Ci zastępują zbilansowany posiłek, a do tego są słodkie. Te dobrej jakości, które ja wymieniam, tutaj masz je na przykład w linku, to mają dużo błonnika i są świetne i są smaczne. I masz je sobie gdzieś, jeżeli przychodzi Ci ochota na słodkie, ochota na batona, jesz tego batona. Co to też powoduje? Że Twój umysł, Twój mózg, który ma nałóg jedzenia słodyczy, jedzenia batonów, go uzupełnia. I to powoduje, że dalej nie masz ochoty na te słodkie i jest po prostu łatwiej przy odchudzaniu, jest łatwiej przy redukcji. I trzeci sposób, to tym sposobem jest stosowanie słodzików do różnych rzeczy. I ja polecam stewię jako jeden z, z naturalnych słodzików, jeżeli są e, kwestie aspartamu, jedne osoby mówią, że zdrowy, niezdrowy. Ze stewią nie ma takich problemów, czyli kupujesz sobie odpowiedni słodzik ze stewią, tylko to też musi być odpowiedni, bo pamiętaj, że w Tesco, w różnych sklepach czasem są, jest ta stevia z dodatkiem <laughs> nawet cukru, nawet raz znalazłem, więc wybierz tą odpowiednią, sprawdź dokładnie skład. Tutaj też na dole masz link, tą, którą ja polecam, akurat to jest stevia Swansona, bardzo dobra firma, więc sobie ją zobacz. I kupujesz taką stewię i dodajesz do rzeczy, w których chcesz mieć słodkość. Ja tą stewię czasem dodaję do serka wiejskiego, czasem robiąc sos jakiś pomidorowy, po prostu sypię tego proszku. I on zastępuje cukier, bo zauważ, większość sosów pomidorowych jest z cukrem. A ja tam dodaję stewię i to zmienia postać rzeczy i ten sos jest słodki. Więc wypróbuj te sposoby, to są moje sposoby, które działają i powodują, że ja, osoba łakomczuch, który uwielbia słodkie, który może się objadać słodyczami, taki jestem, tak? Mógłbym to zmienić, mógłbym starać się Ale po co, jeżeli mam z tego przyjemność? Jeżeli robię to na jakiś czas i zastępuję to tym słodkim, więc jeżeli ja daję radę i mogę zrobić formę, mogę zrobić formę nawet na zawody, to ty też dasz radę, tylko musisz znać te rozwiązania, te moje sposoby. Więc pozdrawiam i do zobaczenia, Mariusz. A, jeszcze jedno. Kliknij tutaj, żeby subskrybować ten mój kanał, na ten obraz fajny, jeżeli nie subskrybujesz. Jeżeli podobają Ci się nagrania takie bardziej na luzie, gdzie w, w, bardzo nie przygotowuję jakiegoś materiału, tylko mówię z mojego doświadczenia, to kliknij lajka, będzie więcej takich nagrań, takich po prostu na luzie, gdzieś to sobie opowiadam, dzielę się swoim doświadczeniem. I jeszcze jedno, właśnie a propos luzu, kliknij tutaj, jeżeli chcesz przejść na mojego Instagrama, zobacz sobie, jakie tam mam zdjęcia. Wrzucam tam bardzo różne zdjęcia, nie tylko z fitnessu, nie tylko ze, no, ze zdrowego trybu życia i tak dalej. Ostatnio wrzuciłem zdjęcie, kiedy sobie paliłem siszę, sziszę? Jak to się mówi? Shisha, tak? Paliłem sziszę i powiedziałem, że to jest mój sposób na to, że nie piję alkoholu, że nie palę papierosów i taka shisha, jakby ona nie ma prawie w ogóle w sobie tytoniu, jest świetnym sposobem na jakąś używkę, taką dla sportowców. Więc tam wrzucam takie rzeczy, więc obserwuj mnie na Instagramie i tam <laughs> będą takie ciekawostki. Więc to by było na tyle, pozdrawiam, Mariusz.